Drodzy Państwo, to jest ten moment. dziewiętnaście lat był trenerem. Osiągnął z Pasami wiele znakomitych sukcesów. Siedem razy po Mistrzostwo Polski sięgnęła drużyna podczas panowania trenera Rohaczka. Czterokrotnie po srebrny i raz po medal brązowy. Zdobył również trzy Puchary Polski, trzy superpuchary oraz, uwaga, Puchar Kontynentalny, co jest największym osiągnięciem jakiegokolwiek polskiego klubu w rozgrywkach międzynarodowych. A kto? Wiem, że trudne do krzyczenia. A kto? Rudolf Rohaczek! Wręczenie patery, koszulki, pamiątkowe zdjęcie.
Bardzo dziękuję za wspólnych dziewiętnaście lat. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. dziewiętnaście lat, proszę Państwa.